Witam. A przed nami najcenniejsza właśnie z borówek, borówka brusznica. Tak jak widzicie, jest bardzo specyficzna, puszcza teraz te malutkie listki. Smaczne swoją drogą, cierpkie i gorzkie, ale czuć po prostu, że jest to właśnie lekarstwo. Tak samo uwielbiam podjadać te czerwone owocki. Jak już widzicie, kwiatki są, także tylko oczekiwać. Zbieramy tylko i wyłącznie zdrowe liście, bez tych takich właśnie czarnych kropek. Najlepiej właśnie te zielone z górki, z samej góry. Tak jak widzicie, jest ich naprawdę sporo. Popuszczało tych pędów. Także jak zbierać, jak suszyć, jak zażywać. Mówię dalej. Także liście wyłącznie zdrowe zrywa się późną jesienią lub wczesną wiosną. Liście te suszymy w miejscach przewiewnych, ocienionych, w temperaturach nie wyższych niż dwadzieścia stopni. Przechowujemy w workach lub papierowych torbach. Liście zawierają glikozydy, z których najważniejszym jest arbutyna oraz flawonoidy, na przykład hiperozyd. Prawie jedną piątą ciężaru stanowią garbniki. Jest to bardzo dużo. Ponadto liście borówki zawierają kwasy organiczne oraz sole mineralne, najwięcej związków magnezu. Owoce zawierają antocyjany, karotenoidy, garbniki, kwasy organiczne, witaminy A i C, pektyny oraz cukru. Substancje czynne zawarte w liściach borówki zwiększają wydzielanie moczu, a z nim szkodliwych produktów przemiany materii. Także jak chcecie się pozbyć metali ciężkich i różnych chemikali na oczyszczenie, jak najbardziej stosujmy. Niszczą bakterie w układzie moczowym i to często szczepy odporne na działanie wielu antybiotyków. Znów kolejny raz roślina mocniejsza od antybiotyków, niemożliwe. Korzystne jest użycie liści borówki w przypadkach przewlekłych zakażeń układu moczowego, w kamicy moczowej, moczanowej, cysteinowej, ksantynowej. Podobnie jak na układ moczowy, związki zawarte w liściach borówki działają dezynfekująco na przewód pokarmowy. Znoszą wzdęcia brzucha i są dobrym lekiem w niezbyt nasilonych biegunkach oraz kamicy żółciowej. Związki czynne z liści borówki uszczelniają naczynia włosowate i znoszą stany zapalne w tych naczyniach. Także niepozorny listek, niepozorna roślinka, a ile właściwości leczniczych. Odwar z liści. Przygotowujemy zalewając jedną drugą łyżki suszonych liści jedną szklanką wody. Gotujemy przez dwie trzy minuty. Odstawiamy odwar na dziesięć piętnaście minut i po przecedzeniu pijemy w dwóch trzech porcjach w ciągu dnia. Możemy także przygotować mieszankę następujących ziół: dwie części suszonych liści borówki brusznicy, jedna część korzenia arcydzięgla i jedna część liści ruty. Po wymieszaniu jedną łyżkę do mieszanki zalewamy jedną szklanką wody i gotujemy przez dziesięć minut. Po ostygnięciu i przecedzeniu wypijamy w dwóch trzech porcjach w ciągu dnia. W przewlekłych stanach zapalnych pęcherza i dróg moczowych. Liście borówki brusznicy można łączyć z liśćmi pokrzywy, zielem skrzypu polnego, kłączami perzu, liśćmi brzozy, o tutaj tak, zielem nawłoci i strąkami fasoli. Wszystkie składniki tej mieszanki mają działanie moczopędne i dezynfekujące drogi moczowe. Także korzystajmy i do dzieła!